Już siemanko, dzisiaj znowu sobie pogadamy i chciałabym sobie trochę poodpowiadać na wasze pytania. A propos konkursu, to macie jeszcze 9 dni na dobicie 150 subskrypcji. Na razie mamy 132, więc ja czekam, czekam. Ale dobra, nie przedłużając, pierwsze pytanie.
Super, a czy będzie ten konkurs?
Oczywiście, że będzie, jeżeli dobijecie 150 subów. Jak nie, to przykro mi, ale nie. Jesteś harcerką? Ja jestem. Ogólnie z tym jest dosyć długa historia, bo ja kiedyś byłam, ale to było dosyć mocno religijne, w sensie pojechałam na taki jakby jeden wyjazd jednodniowy z tą właśnie z harcerstwem, ale było dosyć mocno religijnie, a ja jestem ateistką, więc no zrezygnowałam.
Używasz znaczników do książek?
Używam, ale tylko do niektórych, bo ja ogólnie czytałam jedną taką serię bez znaczników, bo po prostu była taka świetna, że zapisywałam sobie tylko strony, ale na przykład do lektur najczęściej używam znaczników, a tak ogólnie to tak.
Jaką książkę polecasz dla 11-lat?
Totalnie seria Lottie Brooks. Ogólnie to teraz ja już kończę. Dzięki za oglądanie. Bye!